Zawsze tak jest, że jak u nas w mieście jest coś fajnego albo my gdzieś idziemy, to ja oczywiście nie mam kamery i muszę nagrywać telefonem. Powiedz mi, jak to jest, Jakub.
No to jakaś ciebie Majda. Bo ja blondyneczko. Normalne.
A konkretnie u nas w Memmingen są teraz Dni Memmingen, tak to się nazywa?
Nie, to jest chyba dzień strażaka, wiesz?
Coś w każdym razie związanego z naszym miastem, że sobie porozstawiali tutaj wszystko, co jest związane ze strażą pożarną i dzieci mogą z tego korzystać, mogą sobie gasić pożar, więc jest naprawdę fajnie zrobione, więc idziemy z chłopakami, zobaczymy, co tam jest. Są też takie fajne stare mm, straże pożarne, więc idziemy, pstrykamy zdjęcia i później idziemy coś zjeść. A tata pompuje, tak? Oliwier? Pompuje tata? A ty nie chcesz lać wodą? Okej. Igorek, tam gdzie się pali!
Tutaj tak dają.
Tak, do okienka. Pięknie, Igor. Jak się lało wodą?
Dziękuję.
Jeszcze raz?
To przyjdziemy później tutaj.
No to później, bo teraz inne dzieci też chcą. A tobie jak się pompowało?
Nie, ja też chcę.
Co?
<laughs> Jak ci pom-
Zbudowałem sobie kaptury.
To co, teraz do straży pożarnej?
Jesteśmy w straży pożarnej.
Olisiaczek, dlaczego nie chciałeś nic wziąć od pana?
Bał się.
Ej, co ty dzisiaj taki jesteś? Co ty jesteś nie w humorze? Igorek, a tobie się podobało w straży? Fajnie było, no nie? No, Oliwier, może chociaż będziesz łowił. Tak? Dobra, no chociaż z tego skorzystasz. Brawo! Teraz Olisiaczek?
Jeszcze.
No, daj teraz Oliwierowi. Dobra. Umiesz?
A co to za oszustwa?
No rybka to jest.
<laughs> Udało się.
O! Ja, łap, ja łapam tym. Ja teraz.
Co to za pan? Co? Pan z Lego. Oli, daj panu cześć.
Jak Igor? No i na dzisiaj koniec atrakcji, bo złapał nas deszcz i biegliśmy szybko do samochodu, żeby tylko się schować. No i tyle z naszego weekendu. Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj mamy już kolejny dzień, a ja stwierdziłam, że jak wczoraj nagrywałam vloga telefonem, to kontynuuję dzisiaj nagrywanie i nawet nie wiem, czy nie zacznę w ogóle nagrywać telefonem, bo oglądałam ostatnio naszego vloga nagranego kamerą w telewizorze, na telewizorze i powiem Wam, że jakość to jest po prostu jakaś masakra. Mam wrażenie, że teraz jak nagrywam telefonem i wczorajsze ujęcia, które złapałam, wyszły o niebo lepiej niż jak w naszej kamerze, więc nie wiem właśnie, czy nie będę musiała się przestawić na nagrywanie telefonem. To będzie taki pierwszy testowy vlog, no i może się po prostu przerzucę na to. Nie ukrywam, że byłoby to dla mnie dużo wygodniejsze, bo użeranie się z kamerą i pamiętanie o tej kamerze i w ogóle wszystko, wszystko, wszystko jest czasami po prostu uciążliwe. Ta kamera też jest duża, a telefon mam malutki, więc telefonem sobie po prostu wyciągam ciach i niepostrzeżenie nagrywam, nikt na mnie nie zwraca uwagi. A jak latam wszędzie z kamerą, to każdy się wiecznie na mnie patrzy. A my dzisiaj mamy już poniedziałek, chłopcy są w przedszkolu, jest godzina dziesiąta, więc zdążyłam sobie wypić już moją poranną kawkę i nawet zrobię sobie jeszcze jedną. Muszę sobie zrobić szybko śniadanie, bo miałam je zjeść o dziewiątej. Um, rozpisała mi ostatnio dziewczyna dietę i mam ją już od tygodnia, a jeszcze się na nią, za nią nie wzięłam. I tak sobie postanowiłam, że zacznę od tego poniedziałku, ale chyba ten poniedziałek jednak nie będzie tym poniedziałkiem. Może zacznę od wtorku, zobaczymy. Tak czy inaczej muszę sobie zrobić śniadanko. Później muszę ogarnąć trochę mieszkanie, pójdę po chłopców. W tym czasie Kuba już zdąży wrócić z pracy i wybieram się dzisiaj, chyba, <laughs> jeżeli się uda, wybieram się dzisiaj po dynie, które będą stały koło um, na komodzie, gdzie Wam ostatnio w, os- w poprzednim vlogu pokazywałam, że chciałabym dokupić tam dynię, no to właśnie tam chciałabym dokupić dzisiaj te dynie. No i no i no i no i zobaczymy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie. Ja zapraszam do kolejnego dnia z nami. Przerzuciłam się ostatnio na owsiany napój zamiast mleka i do kawy, i do owsianki. Powiem Wam, że to była moja druga próba przerzucenia się i teraz mi się udało. Ja już kiedyś próbowałam się właśnie przerzucić na takie mleko owsiane, ale mm, tak kochałam smak mleka, że mi to nie wyszło. A teraz zaczęłam kupować um, w D M-ie właśnie takie napoje i powiem Wam, że te i są jeszcze z tej firmy waniliowe, są naprawdę konkretne, są bardzo, bardzo, bardzo dobre.
Odebrałam już chłopców z przedszkola i przyszliśmy chwilkę na plac zabaw. Myślałam, że pójdziemy sobie na spacerek, ale pogoda jest taka dosyć niepewna, więc zostaliśmy blisko domku. Chłopaki się chwilę tutaj pobawią i uciekamy. Zrobię w domu dzisiaj jakiś obiadek i no i w sumie nie wiem, co dalej będziemy robić, bo Kuba musi jechać do dentysty na czwartą, także trochę mi to zaburzyło plan na dzisiejszy dzień. Ale dobra, no zobaczymy, coś wymyślimy. Oliś? Oliwierku, chcesz iść na huśtawkę? O, Oli spał w przedszkolu, obudził się teraz, znaczy ja go obudziłam, jak przyszłam.
A też, a może policjanta?
Ech, policjanta się chcesz bawić.
Tak.
No i przez to, że go obudziłam, to jest taki trochę nie w humorze. Zjeżdżaj! Nie.
Szybko ślizgałem się. A ale Oli już nie ci.
No, co chcesz powiedzieć?
Ostatni plecak gdzieś, nie wiem, tutaj.
To może opowiedz, jak było w przedszkolu dzisiaj.
Było fajnie i biegałem tam. I tam by jeszcze było bardziej fajnie.
Ale tu musisz mówić, Igorku, do telefonu, bo tak to ci nikt nie będzie słyszał.
Teraz idę na zjeżdżanie, umiem pisać się.
Korzystając z okazji, że Igor zaczął już temat przedszkola, to stwierdziłam, że powiem Wam trochę o tym, jak Oliwier radzi sobie w przedszkolu.
Ale tutaj takie coś.
Jest już od kilku dni. Drugi tydzień teraz zaczął chodzić i muszę przyznać, że wcale nie jest dużo lepiej.
Tu jest mokre, ale pan poprawiał dziś. Tutaj znowu działa.
Nie minęło to tak szybko. Oliwier nadal płacze, jak go zostawiam, ale pani mówi, że po pięciu minutach, jak ja go zostawię, to on chwilę popłacze, a później mija.
Ślizganie się.
Bawi się z dziećmi, bawi się z paniami, więc jest wszystko w porządku. On jest po prostu smutny z tego względu, że ja go zostawiam i gdybym wiedziała, że on naprawdę jest smutny, a ten płacz nie jest wymuszany, to może bym jakoś inaczej na to reagowała, a na razie panie mówią, żeby go po prostu zostawiać i on w końcu się przyzwyczai do tego, że mama i tak i tak zawsze po niego wraca. Oliżaczku, chcesz powiedzieć, jak było w przedszkolu? Nie, Oli nie chce gadać, to nie będę go zmuszała, bo tak jak mówiłam, on wstał dopiero co, więc, więc z nami nie pogada. No i witajcie w kolejnym dniu. My sobie właśnie z Oliwierem teraz leżymy. Igor jest w przedszkolu. Dzisiaj Oliwier niestety nie poszedł, bo obudził się z gorączką. A ja stwierdziłam, że zakończę już tego vloga, bo skoro on się rozchorował, to na pewno nie będziemy nic e, nagrywać, nie będziemy nic ciekawego robić.
Miałam zamiar zrobić tygodniowego vloga, ale no niestety się nie uda, ale lepiej, bo przynajmniej e, wrzucę tego vloga już dzisiaj. Zaraz go sobie pomontuję. Na telefonie to schodzi naprawdę dużo szybciej niż wszystko z kamery przerzucać na laptopa, na laptopie montować i tak dalej, więc montuję sobie zaraz do końca tego vloga i, i wrzucę. Co ty tu wyprawiasz? <laughs> Co ty tu wyprawiasz? Co ty się tak wygłupiasz do tej kamery?
Patrz, mamo.
Co robisz?
Patrz, mamo.
Patrzę, no. Ua, nie rób tak, bo ci oczka będą bolały. No więc dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się już w następnym naszym vlogu.